E, Witamy serdecznie w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego Delta, na który zapraszają Agata.
Delta i Agata. W tym odcinku dowiemy się, jaki jest stosunek ludzi do umysłów ścisłych. Poznamy historię psa z niezwykłymi zdolnościami matematycznymi oraz dowiemy się, czego boją się ludzie.
Na początek porozmawiamy z uczniami ostrowskich szkół.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się właśnie przed trzecim liceum ogólnokształcącym w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie porozmawiamy z uczniami. Co sądzisz o wyborze profilu politechnicznego?
To był najlepszy wybór w moim życiu. Nigdy, jakbym miała wybrać drugi raz, wybrałabym po raz drugi profil matematyczno-fizyczny.
Wyborze profilu matematycznego.
Fajnie, bo matma jest teraz fajna. Potrzebna. E, ludzie z tego profilu są zarąbiści. Jak widać.
Wiadomo.
Przystojni też widać. No, przystojność daje radę, nie? No jest fajnie. Dają nam ściągnąć. No. Są wszechstronni, uzdolnieni.
Na jakim profilu jesteś?
Jestem na profilu matematyczno-fizyczno-informatycznym chyba.
Skąd ten wybór?
Yy, zostałam zmuszona.
Dlaczego?
Ponieważ moja nauczycielka z gimnazjum powiedziała, że jak nie pójdę na matfiz, to mnie zabije, czy coś takiego, nie pamiętam, to było rok temu.
Dobrze, czy jesteś zadowolona z tego wyboru?
Tak, jestem zadowolona z tego wyboru.
A czy polecasz ten profil?
Tak, polecam ten profil, ponieważ chodzą tu najbardziej zwariowani ludzie w całej szkole. I w ogóle klasa jest świetna i dorobiłam się dwudziestu dzieci już w pierwszej klasie liceum.
Dzięki, mamo.
Matematyczno-informatycznego, czyli politechniczne.
Czy lubisz ujemne delty?
Oczywiście, ujemna delta jest najlepsza, bo wiadomo, że nie ma miejsc zerowych.
Kolega nie boi się ujemnej delty!
Tak jest, oczywiście.
W jakim profilu jesteście?
Kurde, A, no.
Yy, to był filologiczny, tak, filologiczny.
Filologia. Biologia. Biologia.
Biologia, polski, tak.
Rozumiem. A czy wybrałybyście w przyszłości, albo jakbyście mogły jeszcze raz wybrać profil matematyczny?
A szczerze?
<laughs> Szczerze? Nie.
Szczerze.
Nie.
Nie. Ja tam nie jestem z matmy.
Chciała, to bym od razu wybrała, nie?
Rozumiem. A co sądzicie o ludziach kształcących się na profilach politechnicznych?
Masz na myśli konkretne osoby?
Na przykład?
Nie, myślę, że są tak, mądre, bo te cyferki to tak, to dodawanie, ja to wszystko to te sinusy, nie?
No.
To trudna jednak sprawa. To
Się zajebiście.
Dzień dobry.
Czy mogłabym zadać Ci pytanie?
Ej, tak, oczywiście.
Na jakim profilu jesteś?
Jestem na profilu humanistycznym.
Czy gdybyś mógł, to wybrałbyś profil matematyczny?
E, nie, ponieważ nie umiem matmy.
Dlaczego?
Nie jestem dobry z matematyki.
A co uważasz o ludziach kształcących się na profilach politechnicznych?
E, że są to ludzie, którym wydaje się, że wybrali dobrą drogę, że w przyszłości osiągną coś na politechnikach i tak dalej. Co z błędem, powinni iść na e, polonistykę, I powinni uczyć dzieci języka polskiego.
Dobrze, dziękujemy.
Byliśmy także na rynek, aby porozmawiać z uczniami innych szkół.
Na jakim profilu jesteś?
Matfis.
Dlaczego taki profil?
Bo tak.
A teraz zaprezentujemy umiejętności wcześniej wspomnianego psa. W tej chwili znajdujemy się przed domem Krzysztofa Topka. Witam, panie Krzysztofie.
Witam. Zapraszam do środka.
Opowiedz nam swoją historię.
Kupiłem y, swojego psa od razu po studiach matematycznych i od razu zauważyłem w nim coś niezwykłego. Posiada on niezwykłe matematyczne zdolności. Nie wiem, jak on to robi. Może po prostu zaprezentuję. Ułamek. Powiedz mi, ile jest dwa dodać dwa?
Pokażemy sondę, w której dowiemy się, czego najbardziej boją się ostrowianie. Czego się najbardziej boisz?
Ujemnej delty.
Pytanie, czego się najbardziej boisz?
Ujemnej delty.
Najbardziej boisz?
Ujemnej delty.
Jak trzecie pytanie? Czego się najbardziej boisz?
Ujemnej delty.
Dziękuję. A czego się najbardziej boisz?
Pani Nykiel.
I?
Pani Nykiel.
Oraz?
O, oraz?
Ujemnej delty.
Dziękujemy bardzo. Najbardziej boisz?
Ujemnej delty. Nie, bo jestem ateistą.
Niczego się nie boję.
Naprawdę?
No, może troszeczkę ujemnej delty.
Tylko troszeczkę?
Bardzo.
Ujemnej delty się boję, tak!
Najbardziej boisz?
No ujemnej delty i pani Żyły.
Czego się najbardziej boicie?
Ujemnej delty.
Czego się najbardziej boisz?
Ujemnej delty! Sprawia największy strach w twoich oczach.
E, jak widzę ten taki trójkącik, to Jezus, ja już nie mogę spać całe dwa dni.
A najgorzej jak jest ujemny, prawda?
To już jest masakra.
Czego się najbardziej boisz?
Ujemnej delty.
Dlaczego boisz się ujemnej delty?
Bo wtedy coś się dzieje.
Najbardziej boisz? Ujemnej delty.
Czego się boisz?
Najbardziej?
No.
Ujemnej delty!
Czego najbardziej się boisz?
Boję się ujemnej delty.
Czego się najbardziej boisz?
Ujemnej delty.
Czego się najbardziej boisz?
Ciebie?
Oraz?
Ciebie?
I?
Koleżanki obok?
Czego się najbardziej boisz?
Ujemnej delty.
Najbardziej boisz?
Ujemnej delty.
Czego się najbardziej boisz?
Ujemnej delty.
A czego pan boi się najbardziej? Rozumiem, ja także boję się ujemnej delty.
Pan boi się ujemnej delty? Rozumiem.
Na dziś to już wszystko.
Zapraszamy na kolejny odcinek serwisu informacyjnego Delta
Delta. Żegnają się z Państwem Agata
i Agata.
Witamy serdecznie w dzisiejszym wydaniu.
Już?
No już?
Już? A już?
Do upadłego.
Już? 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 Już?
Już od dawna.
Już? Już?
No.
Już? Już? No nie ujedziesz!
Nie mogę być.
Już? Już?
Zbieżność.
Już?
Jeszcze raz.
Już?
No.
No, możesz napierdalać.
Zatem chodźmy.
No. Czekaj, muszę się ogarnąć. Czy mogłabym udzielić wywiadu?
Ej! T V P Delta.
Musi być widać?
Agata?
I Agata.
I na co ty czekasz, Czaj?
Delta, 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 ej, co?
Delta.
Delta.
Dobra, już skończ.
Delta formacyjnego.
Jak, co ja mam powiedzieć?
Kurde, zapomniałam.
Eee, trzeci melo.
Co sądzisz o wyborze profilu politechnicznego?
Dlaczego taki profil?
No właśnie. Byłaś na kantaka.
Do upadłego. Jeszcze raz.
No nie ujedziesz!
Nie ujadę, ej!
Jakiś problem masz?
Chcesz usiąść na moim miejscu?
Czekaj, bo ucięło jej łeb.
Ej, Agata, no pełen profesjonalizm.
No, a na zakończenie sonda, w której przedstaw...
Teraz sonda.
w której pokażemy, czego boją się Ostrowianie.
Który... Czego ludzie boją się najbardziej? O, o, czego boją się Ostrowianie? O!
Ostrowcy już nie, nie.
Ostrowianie.
Ostrowianie.
Ostrowianie. Ja się nie boję tej delty, tak?
A czego?
Jest, Dawid,
Ja nie
O której masz? Nadal się ciebie boję.
Krzywo. Na środku rynku. Dobrze jest, poczekaj.
A i kto tu nie jest profesjonalny, czaisz?
Tak zęby mam suche, tak się dziwicie.
To zrób... Już? Już?
Czekaj. Tak nie żuję.
No.
Mogę ci zadać jedno pytanie?
Nie.
Jeszcze raz.
Mogę ci zadać pytanie?
Nie.
Nie wiem.
Pozdrawiam pana Grzybka. O, hola, hola.
Witamy pierwszego śmiałka, brawo!
Dziękuję bardzo. Dobre.